Przed Państwem Michał Obrycki. Ale brawa!
Dobry wieczór. Dobry wieczór Państwu. Bardzo się cieszę, że was wszystkich prawie tu nie widzę. Bardzo się cieszę, że tu jestem. Występuję w Sławoninie po raz pierwszy, występuję po raz pierwszy też na Szpaku, więc przydałoby się parę słów o mnie na początek. Dlaczego w ogóle stand-up? Jakoś w połowie zeszłego roku miałem operację, dosyć ciężką. Taką, że przez miesiąc siedziałem w domu, a tydzień jeszcze przed tym miesiącem siedziałem w szpitalu i dochodziłem do siebie. I wtedy właśnie wpadłem na taki pomysł, że kurde, opiszę to w stand-upie. Był już taki jeden, który opisał swoją operację w stand-upie i całkiem nieźle mu to wyszło, prawda? Więc dlaczego ja bym miał tego nie zrobić? Co prawda jemu wycinali guza mózgu, a mi hemoroidy, ale to znaczy tylko, że on podszedł do tematu z głową, a ja od dupy strony. Ale też nie ma co trywializować tego, tak? No, każda operacja daje człowiekowi możliwość takiego zajrzenia w głąb siebie, refleksji, dowiedzenia się o sobie paru rzeczy. Ja na przykład, będąc w szpitalu po tej operacji, dowiedziałem się o sobie bardzo istotnej rzeczy. Otóż następnego dnia po operacji obudziłem się rano i strasznie chciało mi się sikać. Po prostu pęcherz w szwach mi pękał. Nie? Poleciałem do kibla, staję i nic. Nic nie leci, po prostu nic nie leci, żadne sygnały z mózgu tam nie docierają, zawory się nie otwierają, nic. Po prostu nie wiem, chyba po operacji tak mi wszystko napuchło, że nie byłem w stanie się wysikać, tak? A pęcherz pełny. Więc poszedłem do pani doktor i mówię: pani doktor, proszę mi pomóc, bo nie dość, że mnie dupa boli, to jeszcze to jest z przodu, też mnie atakuje. Nie dam rady, musi pani mi pomóc. No pani doktor mówi, no to proszę, ściągamy gadki i zapraszamy na stół, będziemy zakładać cewnik. Ja nie wiem, czy kiedyś mieliście okazję, żeby wam wkładano cewnik. Nie jest to nic miłego, jest to bardzo niemiła operacja, szczególnie dla mężczyzn. Ja tam leżę i się wiję w bólu, już po prostu takie białe światło w mózgu mi tam rozświetla w cierpieniu. I nagle usłyszałem chyba najpiękniejsze słowa, jakie w życiu usłyszałem. Pani doktor powiedziała: Tereska, daj 50, bo 30 jest za krótka, nie sięga. Jak ręką odjął, po prostu wszelki ból minął od razu. Po prostu do pokoju wracałem tak. Tym workiem na mocz tak machałem. Panią pielęgniarkę spotkałem, mówię, słyszała pani, 30 było za mało, <laughs> trzeba było 50. No. Tak.
Ale powiem wam, że mało brakowało, nic by z tego stand-upu nie wyszło, bo w paradę wszedł mi mój ojciec. Tak powiedziałem mojemu tacie, tato, będę stand-uperem. On na to, super synu, w końcu na coś ci się ten magister inżynier przyda. No ale później zadzwonił i powiedział, słuchaj synu, bo ja tak trochę myślałem o tym stand-upie i wiesz co, oni tam wszyscy strasznie bluzgają. To jest takie niesmaczne, może ty byś mógł to zrobić tak, żebyś jednak nie bluzgał, tak? Taki elegancki stand-up bez bluzgów. I ja mu na to mówię, tato, tak się nie da. Nie ma szans. Stand-up bez bluzgów jest jak, nie przymierzając, orgia bez księży. Da się zrobić bez nich, ale z nimi cała sprawa nabiera pikanterii. Jak się na pewno domyślacie, nawiązuję tutaj do najgłośniejszego korpoparty z zeszłego roku, największej imprezy od 966 roku, imprezy w Dąbrowie Górniczej. I nie wiem jak wy, ale ja jak usłyszałem o tej sprawie, ja jako ateista byłem zbulwersowany. Byłem po prostu taki wkurwiony byłem. Bo żeby księża, nasi duszpasterze, nasi powiernicy w 12 musieli się składać, żeby jedną męską prostytutkę wynająć. To w jakiej nędzy ci chłopacy tam żyją? No przecież to jest po prostu pożal się Boże, no. Wtedy na wysokości tego wydarzenia, nie wiem czy pamiętacie, były też wybory parlamentarne, prawda? To aż dziwiłem się, że PiS nie wykorzystał tego w swoim spocie wyborczym. Gdy rządził Tusk, fundusz kościelny został tak ograniczony, że polskiego księdza nie było stać, żeby samodzielnie wynająć sobie męską prostytutkę. Nie pozwólmy, żeby Tusk wrócił i szkodził Polsce dalej. Idealne, prawda? No ale później jak ochłonąłem, pomyślałem o tym i stwierdziłem, że może ja za bardzo się pospieszyłem w tym swoim osądzie, może to wcale nie o to chodziło, może to właśnie tak miało być, może to miało wymiar symboliczny, sakralny. W końcu kiedyś dawno temu już było 12 typa, którzy domagali się od jednego gościa, żeby ich do raju doprowadził, prawda? Więc może to o to chodziło. Rekonstrukcja zdarzeń to była po prostu. No ale mój tata nalegał. Mój tata nalegał i nie wiedziałem, co z tym zrobić. Ale stwierdziłem, że kurde, no zbliżają się jego urodziny i nie wiedziałem, co dać mu na prezent. No bo co dać na prezent człowiekowi, który ma już wszystko w zajęciu komorniczym. Więc stwierdziłem, że okej, dobra, niech będzie. Zrobię mu stand-up bez bluzgów. Tak więc tato, jeśli mnie słyszysz, dla ciebie teraz specjalnie stand-up bez bluzgów.
Nie wiem, czy wiecie, w Gwatemali jest plemię, które nazywa się Chujowie. Nie przeklinam, <laughs> nie przeklinam. To jest prawdziwa nazwa, możecie sprawdzić w Google'ach, w Wikipedii. Chujowie. Plemię w Gwatemali, w którym jeżeli coś jest chujowe, to jest zajebiste. Jak o tym przeczytałem, to myślałem sobie, ja pierdolę, żeby się tylko o Polsce nie dowiedzieli, bo wtedy dopiero będziemy mieli problem z imigrantami. Ale temat wydał mi się strasznie, strasznie intrygujący, dlatego postanowiłem dla was przygotować małe kompendium wiedzy. Zapisałem sobie na kartce, bo przecież w życiu bym tego nie spamiętał. Nie pamiętałem, żeby sobie dupę zbadać, to myśli, że ja to zapamiętam. Takie kompendium wiedzy wam przygotowałem. Na początek kilka zwrotów ze słownika zwyczajowych, a później kilka ciekawostek kulturowych. Tak? Ja to zrobię tak, że będę najpierw mówił polski zwrot, a później jak to jest po chujowemu. Dobrze. Stary, opowiadaj, bo bardzo mnie twój problem interesuje. O chuj ci chodzi. Powodzenia, pomyślności, krzyż na drogę. Chuj ci w dupę. Nic ci nie szkodzi, nic nie stało. A, chuj tam, chuj tam. Kochanie, długo jeszcze będziesz się szykować? Lepiej chujem mieszać ciasto, niż z tobą iść na miasto. Przykro mi, świerki już na dzisiaj zostały sprzedane. Chuj bombki strzelił, choinki nie będzie. Jest to sprawa najwyższej wagi dla mnie. Koło chuja mi to lata. Ty u fryzjera byłeś. Ty się z chujem na łby zamieniłeś. Nie, mąż wyjechał w delegację. Nie ma chuja we wsi. Ci chujowie też są bardzo przedsiębiorczy, mają sieć sklepów, coś w rodzaju naszych 1001 drobiazgów, tylko u nich to się nazywa chuje muje dzikie węże. Mają też sieć sklepów budowlanych, chuj dupa i kamieni kupa. Tak. Mają też swój strój narodowy, znaczy w sumie strój narodowy. Mogą ubierać się w co chcą, ale mają taki pas taki bardzo swój narodowy. Jaki pas pytacie? Otóż pas słucki, pas lity, przy którym świecą gęste kutasy jak kity. Z lewej, z jednej strony złotogłów, purpurowe kwiaty, na wywrót jedwab czarny, posrebrzany w kraty.
Znamienne jest dla plemienia chujów, że od wielu lat na liście przebojów u nich na pierwszym miejscu jest piosenka Raya Parkera Jr. Ghostbusters. No wiecie, who you gonna call? Ghostbusters. Ich narodowym instrumentem jest fujarka. Ich narodowym sportem jest jeździectwo. Ich narodowy klub jeździecki, nazywający się Chujnia z Patatajnią, co roku organizuje zawody jeździeckie. I znamienne dla tych zawodów jeździeckich jest to, że to nie dżokej, który jedzie na koniu, wygrywa, ale to właśnie koń, który pierwszy dobiegnie na metę, wygrywa. I ten koń w nagrodę dostaje dwa małe wielorybki, które od tej pory znane są jako atrakcja turystyczna pod nazwą Walenie konia. Słuchajcie, tyle ode mnie. Byliście naprawdę chujową publicznością. Dziękuję wam bardzo.